Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać swój makijaż dzienny, dlatego też dzisiaj nie mam w ogóle na sobie makijażu. Mam tylko filtr do twarzy i krem nawilżający. Ja dzisiaj będę mieszać dwa moje ulubione ostatnie podkłady, to jest Garnier BB Cream Miricle Skin Perfection, to jest niby ten nasz europejski krem BB i koreański krem BB Super Plus Beblesh Balm Triple Function, to jest akurat Skin79, to jest ta pomarańczowa wersja. Zobaczcie, jak on jest bardzo fajnie kryjący. Ja nie mam teraz za dużo do zakrycia, ale bardzo go lubię, ponieważ on tak ładnie bardzo rozpromienia nam buzię. Tutaj mamy SPF 50, więc to bardzo fajny filtr. Oczywiście musimy wziąć poprawkę na to, że te filtry są często niestabilne, dlatego też pod to nałożyłam sobie filtr 30 chyba, z tego co pamiętam. Będę używać Lancôme F58, to jest mój ostatnio ulubiony pędzel do podkładu. I ja robię tak, że najpierw wstrząsam sobie tym kremem BB, żeby on mi tak nie wyciekał. Mniej więcej tyle go wezmę. O, tyle, widzicie? I tutaj będę dokładać pół pompki tego kremu BB od Skin79. No i to wszystko mieszam, ponieważ chciałabym uzyskać taki troszeczkę jaśniejszy kolor, ponieważ ten krem BB od Garniera jest dla mnie troszeczkę za ciemny, dlatego też go muszę mieszać po prostu. I to, co mi zostało, wcieram sobie oczywiście w twarz i będę się asekurować lusterkiem ze Sleeka. Troszeczkę sobie maczam pędzelek w składzie i nakładam. Słuchajcie, ten pędzel jest o tyle fajny, że mogę nałożyć nim bardzo szybko podkład. Jeżeli się naprawdę spieszę, to jest to super. Jak znalazł po prostu pędzel. Gdzieś tutaj zapomniałam spiąć włosów, ale ja to tak robię tak, jakbym szła do pracy, więc tutaj musicie... No tutaj zobaczcie, jak po prostu <laughs> wygląda mój makijaż dzienny. Oczywiście pamiętamy, żeby krem BB starać się nie wklepywać. Ja to teraz chcę po prostu zrobić szybko, ale raczej go nie wklepuję, jeżeli go znaczy nie rozcieram, jeżeli go nakładam. Teraz pewnie wyglądam bardzo blado, ale zaraz zobaczycie, że on się tak fajnie dopasuje do mojej skóry. Troszeczkę go nakładam na... No naprawdę, powiem Wam szczerze, że teraz w kamerze to widzę, jakbym wygląda jak trup. <laughs> Ale to będzie naprawdę fajny efekt i powiem Wam szczerze, ja już nie używam w ogóle korektora przy tej mieszance. Po prostu jest tak świetne połączenie. Słuchajcie, zakryło mi tutaj największe niedoskonałości. Nie wiem, czy to będzie widać. Teraz w kamerze widzę, że jestem po prostu strasznie blada. Ale damy radę. No i teraz grzywka. Z tą grzywką to jest zawsze najgorzej, bo ja już ją wcześniej układam, a później ją jeszcze muszę poprawiać, jak już nałożę podkład. No ale widzicie, jaka ta mieszanka jest naprawdę silnie kryjąca, więc no ładnie naprawdę wygląda na twarzy później cały dzień, powiem Wam szczerze. Jest to naprawdę ekstra, ekstra połączenie podkładów. Najdłużej chyba z tego wszystkiego zawsze nakładam podkład. Jeśli chodzi o makijaż, kiedyś poświęcałam więcej uwagi na oczy, a teraz już troszeczkę ten makijaż jest bardziej wprawiony, więc staram się po prostu bardziej zwracać uwagę na moją cerę. I ja już nie używam teraz korektora pod oczy. Całą zimę używałam Rimmel Wake Me Up, aczkolwiek teraz po prostu przestałam, bo nie potrzebuję. No, podkład jest już nałożony. Tutaj w te miejsca, gdzie naprawdę chcę zakryć, troszeczkę więcej nakładam. Później może sięgnę po korektor Nexa, ale to też nie jestem pewna. Już mi się pewnie nie będzie chciało. No dobrze, więc ścieram jak zwykle z dłoni. I teraz będę używała bazy pod cienie. To jest Cashmere Eyeshadow Base. Coś delikatnie wklepujemy sobie w powiekę. Możemy też pod powieką, jeżeli macie jakiś tam mocniejszy cień. Niektóre bazy szczypią pod oczami, więc uważajcie ze swoimi. Ja używam dosłownie ociupinki. W sensie mam nadzieję, że teraz nie wygląda naprawdę blado, bo to różnie. Tutaj w tym okienku w kamerze to po prostu wyglądam śmiesznie dosyć. No i teraz będę pudrować twarz, tak? Troszeczkę ją przyciemnię, to jest Compact Powder z Synergenu. Ja go bardzo, bardzo lubię, ostatnio cały czas go używam, to jest 01. Hakuro F54, H54 to jest ta kulka.
I dosyć sporo nakładam tego pudru. Niby same te kremy BB mają wykończenie bardzo matowe. Moim zdaniem, na mojej twarzy, jak widzicie, one są naprawdę dosyć, dosyć fajnie wyglądają. Może w kamerze rozjaśniają, ale naprawdę powiem Wam, że tutaj tak na żywo mam bardzo, bardzo taką naturalną buzię. I oczywiście zapudrowuję to miejsce pod oczami, bo tam mi się najbardziej ściera i nos. Nos to jest moje takie miejsce błyszczenia się po jakimś tam czasie. Oczywiście Garnier i w połączeniu z tym Skin79 bardzo ładnie się utrzymuje, więc tutaj naprawdę nie mogę narzekać. Cały praktycznie dzień mój makijaż wygląda bardzo dobrze. A w pracy siedzę przy komputerze, później wychodzę i jestem parę godzin też na mieście. Więc powiem Wam szczerze, że jest to mi po prostu bardzo potrzebne, żeby ten makijaż wyglądał naprawdę perfekcyjnie. No i teraz będę używać różu do policzków. Ja akurat mam E.L.F Blush Candit Coral. Mój ulubiony ostatni, zresztą go zobaczycie w zakupach, bo ja już zakupy zrobiłam troszeczkę wcześniej, ale Wam po prostu zapomniałam tego <laughs> wszystkiego pokazać. Ja będę sobie nim konturować twarz, tutaj mi jest naprawdę nic niepotrzebne. Ja sobie nim bardzo często konturuję buzię. Teraz ostatnio zrezygnowałam z bronzera totalnie. Na poprzednim filmiku, który Wam kiedyś nagrałam, ale go nie wrzuciłam, z moim makijażem dziennym. Jeszcze używam bronzera, ale nie udało mi się za bardzo ten filmik. Później tak patrzyłam i stwierdziłam, że chyba jednak <laughs> Wam go nie pokażę, bo to nie będzie dobre pokazanie mojej codziennej rutyny makijażowej. No przy okazji teraz wychodzę, więc mam czas, żeby nagrać Wam ten filmik. On pewnie będzie trwał jakąś chwilę, ale musicie mi wybaczyć, ja nie tnę za przeważnie filmów. Ja po prostu nie mam na to czasu. O, tak wygląda mój blush do twarzy. I E.L.F Shimmer Palette rozświetlacz. Ja będę używać akurat tego i tego. I używam do tego setting brush z Elfa. I po prostu troszeczkę obiema stronami nakładam. Bardzo taki fajny, rozświetlający makijaż.
Mam nadzieję, że Wam nie zasłaniam. No tak. Te włosy mi się... O. No i teraz oczy. Na oczy zawsze mam najmniej czasu. Ja używałam akurat Sleek Au Naturel. I jest to ten trzeci cień obok tego białego. Używam go na całą powiekę. Ja akurat ostatnio przerzuciłam się właśnie na ten trzeci cień. Nie wiem, jak on się nazywa, bo zgubiłam tą osłonkę, na której był ten cień. Ale... No, Maszka. Cześć, Masia. <laughs> Masia przyszła zobaczyć mój makijaż dzienny. Ona po prostu jest taka ciekawska. Nakładam teraz... O, proszę bardzo. Nakładam teraz ciemny cień. Jaki zwykły, możecie sobie brązowy cień nałożyć tutaj na powiekę. Ja akurat lubię tą paletkę Au Naturel, bo jest tak fantastycznie do mnie dopasowana. I teraz Hakuro H79, on już jest brudny, bo wczoraj nim robiłam makijaż. Maczam właśnie w tym ciemnym cieniu brązowym i go troszeczkę rozprowadzam tutaj, o, jak widzicie na powiece. Ale powiem Wam szczerze, że mnie denerwują te włosy. O. Teraz będzie w miarę lepiej, żeby Wam pokazać ten makijaż, bo też mówię, ja włosów nie spinam po prostu. Jak się maluję do pracy. Maszka mi siedzi za plecami, nie wiem, czy ją widzicie. Maszka? Pokaż się. O, jest! <laughs> Ona się często chowa mi za plecami, powiem Wam szczerze, jak kręcę filmiki, to po prostu Maszka jest za mną ciągle. A, siedzisz teraz przy mnie? O, tu mi się troszkę wyjechał. Zawsze sobie możecie Teraz używam, mi się trochę przekręciła kamerka. Teraz używam czarnego cienia i troszeczkę w kąciku sobie dokładam, żeby był taki właśnie ładny cień. Ładnie to później wygląda, bo makijaż jest taki precyzyjny przez tą czerń. I teraz eyeliner Wibo i to już będzie końcowy mój makijaż. Przepraszam, teraz nie będzie widać, jak mam na wykończeniu ten eyeliner, więc też mi jest ciężko się nim posługiwać. Jeżeli za mało mam eyelinera i mam niewypełnioną do końca tą kreskę, to wtedy używam czarnej kredki i sobie po prostu kończę ten makijaż. U mnie, słuchajcie, nie ma reguły, jak się robi kreskę eyelinerową, żeby ona po prostu wyszła i tyle. Ona musi po prostu ładnie wyglądać. Tak się prezentuje mój makijaż i oczywiście tusz do rzęs. No. I to koniec mojego makijażu. Teraz nowy Wibo Max Lips with Marine Collagen. A tak się prezentuje. To jest, nie wiem jaki kolor, jakiś ładny. Kupiłam go ostatnio w Rossmannie na przecenie. Uwielbiam po prostu ten błyszczyk, jest świetny. O. Maszka zrobiła skok tygrysi. No i to by było na tyle. To jest mój cały makijaż dzienny, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i do następnych filmików, kochani. Pa, pa!